Mary Shelley, występująca jeszcze pod panieńskim nazwiskiem Godwin, odbywa wraz ze swą przyrodnią siostrą i przyjaciółmi podróż po Europie. Odwiedza między innymi leżące dziś na terytorium Polski Ząbkowice Śląskie, co pewnie niektórym z Państwa już nasuwa bardzo słuszne skojarzenie. Ale finalnie na zaproszenie Oscara Wilda udaje się do podgenewskiego domu. Lato okazuje się chłodne i deszczowe, więc w tym ponurym anturażu Lord Byron rzuca pomysł zorganizowania konkursu zawodnictwa na najlepsze opowiadanie grozy. Wszyscy mu przyklaskują i oto proszę sobie wyobrazić. Deszcz bijący o szyby, drwo strzelające w kominku, płomienie świec, które falują trącane przeciągiem i przy nich piszących ludzi, grupę towarzyszy, która trudzi się stworzyć historię grozy. Owocem tych alpejskich peregrynacji jest nie tylko dziecko, które nosi w sobie siostra Mary Shelley, dziecko Lorda Byrona, ale przede wszystkim powieść, którą napisała ona sama i której nadała tytuł Frankenstein. A wkrótce dodała również, czyli współczesny Prometeusz. I może gdyby nie to, gdyby nie ten właśnie podtytuł, nie pojawiłyby się dziesiątki analiz rozbierających ten utwór na najdrobniejsze szczątki. Oczywiście możliwość odnalezienia w utworze drugiego, piątego, 10. dnia jest wielkim walorem, ale wydaje mi się, że w tym wypadku nieco zaburzyło odbiór i ogólnie wrażenia płynące z tej naprawdę fascynującej lektury. Frankenstein, tak swoją drogą w XIX wieku nazywały się właśnie Ząbkowice Śląskie, stanie się też jednym z pierwszych fenomenów współczesnej popkultury. Pierwszym, lecz nie jedynym zaczerpniętym z gotycyzmu, a na stałe zakorzenionym we współczesności. W kolejnych latach następuje wysyp. Kula śnieżna, o której wspomniałem, już nabrała rozpędu. Edgar Allan Poe tworzy w myśl swojej zasady, że do wszelkich utworów należy siadać za jednym razem, tylko jedną powieść, ale przy tym kilka naprawdę wybitnych opowiadań, kilkanaście wybitnych opowiadań. Wiele innych jest naprawdę wspaniałych, ale Zwrócić uwagę chciał w pierwszej kolejności na trzy. Czarnego kota, Kruka, Zagładę domu Usherów. Każdy z nich jest na swój sposób inny i na swój sposób naprawdę wyjątkowe. Literatura grozy już jest w Ameryce, już gości w salonach. Staje się nie tylko potokiem, ale rwącą rzeką. W 1886 roku Louis Stevenson, znany zresztą ze świetnej Wyspy Skarbów, pisze Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Kilka lat później Oscar Wilde tworzy Portret Doriana Graya. Czy ten tytuł niczego Państwu nie mówi? Z niczym się Państwu nie kojarzy? I bardzo słusznie. I bardzo to słuszne skojarzenia. W 1897 roku, bądź 1899, Bram Stoker pisze Drakulę, który to mimo początkowych sporów prawnych staje się niesamowitym, niesamowitym wydarzeniem światowym, trafia do popkultury i mimo że momentami występuje na przykład jako Nosferatu w znanym filmie Symfonia Grozy, przecież jest chyba pierwszoplanową postacią kojarzącą się każdemu z Państwa z horrorem. Już XX wiek to Golem oraz Upiór w operze Gastona Leveaux, który został fantastycznie przeadaptowany na musical przez Lloyda Webbera. Jednak chciałbym zwrócić Państwa uwagę na jeszcze jedną rzecz. Na to, że bezpośrednim pokłosiem Walpola, Lewisa jest proza zarówno Artura Conan Doyle'a i jego Sherlocka Holmesa włóczącego się po bagnach w mglistym Londynie, jak i Agaty Christie z jej sekretami i tajemnicami skrytymi w sielankowym, pięknym otoczeniu wiejskich posiadłości. Ergo całą literaturę kryminalną oraz współczesny thriller zawdzięczamy właśnie gotycyzmowi. Proza gotycka to fenomen i podstawa young adult z bestsellerowym słynnym Zmierzchem, literatury dziecięcej Harry'ego Pottera, a także niemal każdego współczesnego filmowego i literackiego horroru.
Stąd apel do tych Państwa, którzy zdołaliście dotrwać do tego miejsca. Niech się Państwo nie boją sięgać po literaturę gotycką. Niech Państwo nie boją się sięgać po literaturę przeszłą. Chyba że boicie się Państwo horrorów, ale i tak wtedy spróbujcie. Proza ta niewiele różni się od tej współczesnej. Ma jeden natomiast istotny walor. Przenosi nas w czasie i tworzy to na wskroś autentycznie. Za to kocham ją miłością bezwarunkową i pewnie, jak już Państwo zauważyliście, całkowicie bezkrytyczną. Spróbujcie sami, a być może również zapałacie do tej literatury tę samą miłością, czego Wam serdecznie życzę. Ukłony.